Witam wszystkich tajemitonautów w imieniu redakcji Tajemitów i swoim. W naszych filmach wielokrotnie poruszaliśmy temat cienistych, ciemnych zjaw, czarnych upiorów, ale nigdy nie poruszaliśmy tematu ciemnej obecności. Brzmi to dość strasznie, ale mamy wrażenie, że ludzie celowo opisują wyczucie obecności jako ciemnej, bo się jej po prostu boją. Nie musimy definiować słowa obecność, bo przecież każdy wie, kiedy czuje, że coś jest, coś się pojawiło i co najgorsze, nas obserwuje. Jeśli kiedykolwiek mieliście dziwne wrażenie, że w pokoju jest ktoś obecny, kiedy byliście pewni, że jesteście sami, to z pewnością nie za bardzo macie ochotę na opowiadanie tego zdarzenia. Zauważcie, że takie dziwne i tajemnicze sprawy pozostają ukryte, bo przecież mówiąc znajomym, że się widzi kątem oka czarną postać lub czuje się czyjąś obecność, można usłyszeć o stary lub o kobieto, czas na wizytę u psychologa albo gorzej, u psychiatry. Jednak ludzie rozwinięci ezoterycznie i wyczuleni na zmiany w subtelnym, otaczającym nas astralu, nie mylić ze światem duchowym, wiedzą, że tutaj zdani są tylko na siebie lub na kogoś, kto bardzo dobrze orientuje się w sprawach związanych z astralem i światem duchowym. Ale tutaj też, jak w korcu maku pełnym piachu i drobnych kamieni. Trafić na prawdziwie uduchowionego ezoteryka to potężny problem, gdyż praktycznie ich nie ma. A jak są, to się nie afiszują. Działają skrycie i bez rozgłosu. Kiedy zwierzymy się ze swoich nieziemskich odczuć, zazwyczaj następuje dalsza część koleżeńskich porad wynikających z czystego zainteresowania naszych znajomych naszym stanem zdrowia psychicznego. Oni po prostu są ciekawi i przez to mogą nam sprawić sporo niechcianych kłopotów. Jeżeli nie macie wyjaśnienia, które pomogłoby wam przetworzyć doświadczenie ciemnej obecności, większość ludzi będzie miała problem ze zrozumieniem tego, co im się przydarzyło. Są pewne dni, które pojawiają się spontanicznie raz na kilka albo kilkanaście lat. Wtedy już od rana da się wyczuć, że wieczór będzie pełen tajemniczych manifestacji sił astralnych. Niektórzy ludzie to czują i już wieczorem widzą kątem oka przechodzące przez ulicę lub stojące na chodniku postacie. Starzy specjaliści od działań w astralu wiedzą, że są to projekcje zwiastujące to, co nastąpi wieczorem. Jest to zazwyczaj spotkanie oko w oko z czymś, co wypełza w postaci czarnego cienia do miejsca, w którym przebywamy, ale wpełza również w myśli i wyczuwa się to całym ciałem.
Wtedy budzi się strach u nowicjuszy tego zdarzenia. Zresztą jest to tak nienaturalne, że nawet magowie i zaawansowane wróżki mają ze strachem problem, bo nikt do tej pory nie wie, czym jest to coś, co wypełza z astralu i najwyraźniej czegoś szuka. Nie myślcie sobie, że jest to zdarzenie zmyślone i jakaś creepypasta albo foliarska opowieść, jak to mówią młodzi widzowie zapatrzeni w specjalnie stworzony dla nich złudny świat komputerowy. Są to sprawy tak poważne, że zajęto się nimi na katedrze psychologii prawie na każdym szanującym się uniwersytecie. Przeprowadzony szereg badań z ochotnikami, którzy poddawani byli wywoływaniu oryginalnych halucynacji, wykazały, że to eteryczne doświadczenie jest czymś, co możemy zrozumieć, używając naukowych modeli umysłu, ciała i relacji między nimi. Jedno z największych badań na ten temat przeprowadzono już w 1894 roku. Towarzystwo Badań Psychicznych SPR opublikowało swój Census of Hallucination osób w Wielkiej Brytanii, USA i Europie. Była to ankieta obejmująca ponad 17 tysięcy jednostek ludzkich, opisujących podobne zdarzenia spotkania z ciemną obecnością. Ankieta miała na celu zrozumienie, jak powszechne jest to, że ludzie mają pozornie niemożliwe wizyty czegoś niezrozumiałego i obcego, które zapowiada zazwyczaj śmierć. SPR stwierdziło, że takie doświadczenia zdarzają się zbyt często, aby można je było przypisać przypadkowi, gdyż była to 1 na 43 ankietowane osoby. W 1886 roku SPR, którego patronami byli były premier Wielkiej Brytanii William Gladstone i poeta Alfred Lord Tennyson, opublikowało Phantoms of the Living. Zbiór ten zawierał 701 przypadków telepatii, przeczuć i innych niezwykłych zjawisk. Na przykład pastor Newman z Devonport w Plymouth opowiedział historię o wizycie w Nowej Zelandii, gdzie nocna obecność, tak to nazwijmy, ostrzegła go, aby nie brał udziału w rejsie statkiem, który miał nastąpić o świcie następnego ranka. Później pastor dowiedział się, że wszyscy uczestnicy podróży statkiem utonęli. W tamtym czasie fantazmaty krytykowano za brak naukowości. Spis ludności przyjęto z mniejszym sceptycyzmem, ale nadal był narażony na stronniczość odpowiedzi, no bo kto by się fatygował, żeby odpowiadać na takie badania, poza tymi, którzy mają coś do powiedzenia oczywiście w tym temacie. Ale takie doświadczenia żyją w domach na całym świecie, a współczesna nauka oferuje pewne rozwiązania na ich zrozumienie. Wiele relacji zebranych przez SPR brzmi jak hipnagogia. Obecność to halucynacyjne doświadczenia, które mają miejsce na granicy snu. Tak to określono.
Zasugerowano, że kilka doświadczeń religijnych odnotowanych w XIX wieku ma podstawę w hipnagogii i jest to pewne rozwiązanie problemu. Od razu chciano go zamieść pod dywan, ale obecność sobie na to nie pozwoliła. Ma ona szczególnie silny związek z paraliżem sennym, doświadczanym przez około 7% dorosłych co najmniej raz w życiu. W paraliżu sennym nasze mięśnie pozostają zamrożone jak po fazie REM, z tą różnicą, że nasz umysł jest aktywny i rozbudzony. Badania sugerują, że ponad 50% osób z paraliżem sennym zgłasza spotkanie z obecnością. Podczas gdy wiktoriańskie obecności udokumentowane przez SPR były często łagodne i pocieszające, współczesne przykłady obecności wywołanej paraliżem sennym mają tendencję do emanowania złowrogością. Są po prostu przepełnione i napompowane czymś, co budzi w człowieku strach. Społeczeństwa na całym świecie mają własne historie o nocnych obecnościach, od portugalskiego małego zakonnika z przebitą ręką, Fradinho da Mao Furada, który mógł przenikać do snów ludzi, po Ogun Oru, ludu Joruba w Nigerii, który uważano za produkt zaczarowanych ofiar lub tych, na których rzucano klątwę. Warto tutaj nadmienić, że starożytne sposoby rzucania klątw, jak choćby przez szamanów ludu Joruba, są bardzo trudne do odsunięcia, szczególnie dla Europejczyka. Ale dlaczego doświadczenie takie jak paraliż miałoby wywoływać uczucie obecności? Niektórzy badacze skupili się na specyficznych cechach budzenia się w tak niezwykłej sytuacji. Większość ludzi uważa paraliż senny za przerażający, nawet bez halucynacji. W 2007 roku badacze snu J. Allen Cheyenne i Todd Girard argumentowali, że jeśli obudzimy się sparaliżowani i bezbronni, nasze instynkty sprawią, że poczujemy się zagrożeni, a nasz umysł natychmiast wypełni lukę. Coś na zasadzie, jeśli jesteśmy ofiarą, musi być i drapieżnik. Innym podejściem jest przyjrzenie się podobieństwom między wizytami w paraliżu sennym a innymi typami odczuwanej obecności. Badania przeprowadzone w ciągu ostatnich 25 lat wykazały, że obecność jest nie tylko regularną częścią krajobrazu hipnagogicznego, ale jest również zgłaszana w chorobie Parkinsona, psychozie, doświadczeniach bliskich śmierci i żałobie. Sugeruje to, że jest mało prawdopodobne, aby było to zjawisko specyficzne tylko dla snu. Z neurologicznych studiów przypadków i eksperymentów ze stymulacją mózgu wiemy, że obecność może być wywoływana przez wskazówki cielesne. Na przykład w 2006 roku neurolog Sarah Arzy i współpracownicy byli w stanie stworzyć postać cienia, której doświadczyła kobieta, której z kolei mózg był stymulowany elektrycznie w lewym złączu skroniowo-ciemieniowym TPJ.
Postać ta wydawała się odzwierciedlać pozycję ciała kobiety, a TPJ łączy informacje o naszych zmysłach i naszych ciałach. Seria eksperymentów w 2014 roku wykazała również, że zakłócenie oczekiwań sensorycznych ludzi wydaje się wywoływać u niektórych zdrowych osób poczucie obecności. Sposób działania procedury, którą zastosowali badacze, polega na oszukaniu cię, abyś poczuł, jakbyś dotykał swoich pleców poprzez synchronizację twoich ruchów z robotem znajdującym się bezpośrednio za tobą. Nasze mózgi nadają sens synchronizacji, wnioskując, że to my wywołujemy to wrażenie. Następnie, gdy ta synchronizacja zostaje zakłócona poprzez spowodowanie, że dotyk robota jest lekko rozsynchronizowany, ludzie mogą nagle poczuć, że jest obecna inna osoba. Duch w maszynie. Zmiana oczekiwań sensorycznych dotyczących sytuacji wywołuje coś w rodzaju halucynacji. Tę logikę można by również zastosować do sytuacji takiej jak paraliż senny. Wszystkie nasze zwykłe informacje o naszych ciałach i zmysłach są w tym kontekście zakłócone, więc być może nie jest zaskoczeniem, że możemy czuć, że jest tam z nami coś innego. No i mamy naukowe rozwiązanie, jakże dalekie od tego ezoterycznego. Możemy czuć, że to inna obecność, ale tak naprawdę to my. Jeden z naszych współpracowników prowadził własne badania w 2023 roku. Próbował prześledzić podobieństwa w obecnościach z relacji klinicznych, praktyk duchowych i sportów wytrzymałościowych, które są dobrze znane z wytwarzania szeregu zjawisk halucynogennych, w tym obecności. We wszystkich tych sytuacjach wiele aspektów odczuwania obecności było bardzo podobnych. Na przykład badany czuł, że obecność była bezpośrednio za nim. Obecność związana ze snem została opisana przez wszystkie trzy grupy, ale podobnie było z obecnościami napędzanymi czynnikami emocjonalnymi, takimi jak żal czy też żałoba. Pomimo stuletnich początków, nauka o odczuwalnej obecności tak naprawdę dopiero się zaczyna. Ostatecznie badania naukowe mogą dać nam jedno nadrzędne wyjaśnienie lub możemy potrzebować kilku teorii, aby wyjaśnić wszystkie te przykłady obecności. Ale spotkania, które ludzie opisują w Phantasm of the Living, nie są fantomami minionych czasów. Z tego, co my wiemy na temat obecności, to owszem, da się wywołać pewne doznania u człowieka za pomocą różnych sposobów. Przecież i da się wywołać śmierć. Wystarczy obecność w komorze ciszy, aby mózg ludzki zaczął płatać figle. Nie spać, jak to miało miejsce w radzieckim eksperymencie, podłączyć człowieka do silnego o określonej częstotliwości pola magnetycznego lub zastosować synchronizację półkul mózgowych przez trzecią falę akustyczną powstającą na skutek połączenia dwóch różnych między sobą. To ta różnica właśnie tworzy trzecią falę synchroniczną.
Ale czy o to chodzi? Zadajmy sobie pytanie, gdzie znajduje się przejście do innego świata po naszym odejściu z tego świata? Logika mówi, że jeżeli idziemy do świata na wskroś duchowego, to przejście nie może istnieć w świecie fizycznym. Czy w takim razie przejście jest gdzieś w astralu i działa w dwie strony, a my jesteśmy za to w jakiś sposób odpowiedzialni?